Bardzo miło mi Was widzieć tutaj na pokazie mody w Top Model w T V N-ie. Rozumiem, że decyzja, żeby wziąć tutaj udział, była dla Was dość oczywista.
Dla mnie była absolutnie oczywista, bo, bo rzeczywiście bardzo ważny jest temat, który tutaj poruszamy.
Dla mnie niekoniecznie.
Mówimy o profilaktyce nowotworowej i naprawdę, słuchajcie, o tym nigdy nie jest, nie jest wystarczająco, żeby... Musimy o tym po prostu rozmawiać, bo to jest bardzo ważny temat dla nas wszystkich. Dotyczy każdej rodziny, dotyczy każdego wieku i ciągle o tym zapominamy. A jeszcze mamy do czynienia tutaj z młodymi ludźmi, którzy już w ogóle nie myślą o chorobach, tak?
No bo jak się ma, nie wiem, siedemnaście, osiemnaście czy dwadzieścia lat, to każdy, no z trudem, ale pamiętam, to człowiekowi wydaje się, że jest nieśmiertelny, że te problemy, które gdzieś tam, o których słyszał, to, to jego nie dotyczą.
Pamiętasz?
I prawdę mówiąc też tacy byliśmy, ale no, choroby cywilizacyjne, zanieczyszczenie środowiska, jedzenie takie, jakie jest, to wszystko powoduje, że choroby nowotworowe stały się niestety naszym towarzyszem życia codziennego i mogą dotknąć zarówno osoby bardzo młode, jak i osoby starsze. Więc szczególnie to jest ważne, kiedy program, który ewidentnie dedykowany jest do ludzi młodszych, do młodszej widowni, kiedy w takim programie taka komunikacja jest podawana, kiedy, ta, kiedy zapraszani są ludzie z różnych dziedzin życia, no szczególnie kobiety, szczególnie panie, to, to w tym momencie jest szansa, aby tą informację o tym, jakie zagrożenia niosą ze sobą choroby nowotworowe, jak ważne w tym wszystkim jest to, aby samemu o siebie dbać, samemu zapobiegać występowaniu pewnych symptomów, czy też w ogóle badać się, żeby te symptomy w odpowiednim momencie określić i później coś wykryć, to jest niezwykle istotne i cieszę się, że mogliśmy małą, malutką cegiełkę do tego wszystkiego dołożyć.
Ale bardzo długo musiałam go przekonywać.
To prawda, bo ja się strasznie boję pokazów mody.
Tak, w ogóle się nie czuł jak ryba w wodzie, prawda?
Nie, nie jest, jestem kiepskim modelem. Nie, w ogóle.
W ogóle, przecież świetnie wypadłeś, wszyscy ci gratulowali.
W ogóle. To jest y, kokieteria.
Miałam na studiach taką koleżankę, to jest tak zwana fałszywa skromność, Dowbor.
Znaczy nie moja, tylko innych osób.
Macie też dwie córki, które dopiero wkraczają w dorosłe życie. Czy też staracie się je uczyć tego, żeby chociaż raz w roku wykonywały te podstawowe badania krwi, teraz pod Waszą namową?
Mamusia wykonuje.
Znaczy sześcio, sześciolatka chwilowo nie za wiele ma do powiedzenia.
Ale mamusia?
Piętnastolatka, tak, mamusia ma dużo do powiedzenia. Piętnastolatka, no wiadomo, to jest ten wiek, w którym człowiek staje się w jakimś tam stopniu niezależny. Natomiast oczywiście tu trzeba tak oddać Asi, że Asia bardzo dba o to, żebyśmy jako cała rodzina byli odpowiednio przebadani, żeby nie zapomnieć o pewnych ważnych rzeczach. I właśnie się dowiedziałem, że również zapisała mnie na pewne badania w tym kierunku, które nie napawają mnie optymizmem, bo jest to bolesne, <laughs> ale trzeba to zrobić.
Ale cię uśpią. Uśpią cię spokojnie. Słuchajcie, pamiętajcie, musimy też robić sobie kolonoskopię już w pewnym wieku, a my dochodzimy do tego wieku po czterdziestu, po czterdziestu latach, to jest bardzo istotne.
No, skopię, prost, badać prostatę, to taka propos facetów.
I ja wiem, że mówimy tutaj, że tak powiem, rzeczy, z których część ludzi będzie się wyśmiewała, ale mówimy, no wiesz, no różne,
Z czego? Dlaczego?
Ale że to, że, że to za, za dużo badań to jest taka histeria?
Myślę, że to jest choroby, samobadanie, pie- nie, choroby, samobadanie piersi, kolonoskopia i tak dalej. To są tematy tabu. My w Polsce, ale nie, my w Polsce mamy bardzo dużo takich tematów tabu.
Coraz mniej.
Wydaje mi się, że tak jak tematem tabu, nie wiem, jest to, że ktoś jest, nie wiem, albo y, zbyt y, ma obfity biust, albo za mały biust, albo właśnie ktoś jest, y, nie wiem, y, choruje na jakąś tam chorobę i też wstydzi się o tym mówić, co też jest, y, co też jest y, nienormalne, bo za granicą, ja pamiętam w Stanach, wtedy, kiedy moja mama umierała, to był temat tak otwarty, że ja kupowałam książki i naprawdę książki po angielsku czytałam, żeby jej pomóc, nie wiem, jakimiś dietami, a to nie są łatwe rzeczy i to był y, naprawdę ma- margines.
No ale to się zmienia na szczęście. A to nie są łatwe rzeczy.
A y, jeżeli chodzi o to, co jest w Polsce margines, a jeżeli chodzi o to, jaką mamy dostępność teraz do wszystkiego, do tego, co musimy zrobić, jak musimy żyć, nie tylko o sporcie, o suplementacji, mamy naprawdę już taką wiedzę, że powinniśmy się na tej wiedzy i na lekarzach absolutnie skupić, bo mamy naprawdę tak posuniętą medycynę do przodu, że Prawdo, pra, prawie każdy wykryty nowotwór na wczesnym etapie jest, tak, jest do, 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 do wyleczenia.
Znaczy w Polsce margines, bo w Stanach już o tym mówiło. Znaczy w odpowiednim czasie, tak, tak. Do wyleczenia.
Oczywiście są wyjątki, ale też kiedy moja mama umarła, i to też jest ważna informacja, drodzy Państwo, a to było, mówię, dwadzieścia ponad lat temu, pierwsze co zrobiłam, to badałam sobie mutanty genu. O tym też mówi, mówi się, nie mówi się, trzeba takie rzeczy robić, bo jeżeli w rodzinie ma się dużo przypadków takich, w których osoba zachorowała na raka, trzeba po prostu się w jakikolwiek sposób zabezpieczyć. Udało mi się, bo nie mam takiej sytuacji, natomiast to dalej nie oznacza, że mogę nie chorować. Tylko, i tutaj przechodzimy do najważniejszej rzeczy i tu mo- możemy powiedzieć, że nie jesteśmy przykładem, ale na pewno staramy się być, na pewno żyjemy zdrowiej niż kiedykolwiek wcześniej, nie?
To jeszcze. Tak, i przede wszystkim dużo ruchu.